Cześć, z tej strony Michał. Dzisiaj chciałem nagrać film o tym, jak szukać pracy w Niemczech. Już wielokrotnie to mówiłem, że taki film nagram. Dzisiaj ten film specjalnie dla Was. Natomiast nie będę tutaj dzisiaj opowiadał o tym, jak szukać pracy przez internet, jak przez gazety, czy jakieś inne wymyślne sposoby, ponieważ takich filmów w internecie jest już za dużo. Ja się skupię na moim zdaniu najlepszej metodzie i na najczęściej wybieranej przez ludzi, którzy tutaj są na początku kariery zawodowej w Niemczech, czyli są to agencje pośrednictwa pracy, po niemiecku nazwane Leihfirmy. I odpowiedzmy sobie na początek, co to znaczy Leihfirma po niemiecku. Leihen to słowo oznacza pożyczać, a więc łatwo tutaj domyślić się, że Leihfirma jest to firma, która w zakresie swoich usług daje możliwość pracodawcom dużych fabryk wypożyczanie pracowników, czyli tak zwanych Zeitarbeitów, pracowników czasowych. Drugie pytanie, czy łatwo przez taką agencję znaleźć pracę? Odpowiem na to pytanie za chwilę. Dlaczego za chwilę? Dlatego, że chciałbym tym filmem Was bardziej zainteresować i pokazać, jak tutaj wygląda rynek pracy w Niemczech na przykładzie miasta Lipsk, ponieważ tutaj mieszkam. Ja dzisiaj wybrałem się z kamerą do miasta, do centrum miasta i pokażę Wam, ile jest takich firm, czyli tak zwanych mini, nazwijmy to, urzędów pracy. Ja to tak nazywam, ponieważ w każdej tej firmie czekają na Was jakieś oferty pracy, lepsze bądź gorsze. Więc odpowiemy sobie potem na pytanie, czy łatwo tę pracę znaleźć. Druga sprawa to jest różnice. Jakie różnice mamy pracując przez agencję, a jakie różnice mamy pracując bezpośrednio? Ano różnic jest kilka. Przede wszystkim jedna różnica to jest taka, że nasz zarobek na początku jest dosyć mocno ograniczony oczywiście stawką. W zależności od landu te zarobki się wahają i nie będę tutaj mówił o stawkach, ponieważ to są zbyt duże dysproporcje, jeśli chodzi o cały region Niemiec. Natomiast mamy też takie ograniczenie w postaci Zeitkonta. My jako pracownik tymczasowy, jeżeli pracujecie przez agencję, w większości, w zasadzie w 100% chyba agencji macie coś takiego jak Zeitkonto i tam z każdej waszej dniówki jest odkładany jakiś czas. Czasem jest to godzina, czasem pół, to się naprawdę różni, więc nie chcę tutaj dokładnie mówić, jak to wygląda. W każdym bądź razie musicie sobie nazbierać czasem 70, czasem 100, czasem 150, a niekiedy nawet 170 takich godzin.
I później możecie wziąć sobie dodatkowy urlop za te wypracowane godziny, dodatkowe pieniążki, ewentualnie przez jakiś okres czasu, jeżeli nic z tym nie robicie, to za każde te nadgodziny, które wypracowujecie, wtedy ta firma musi Wam wypłacać większe wynagrodzenie. Takie są w zasadzie główne różnice. Macie tak samo urlop, umowę na czas nieokreślony również możecie dostać. Więc tych różnic naprawdę nie ma zbyt wiele. Macie takie same prawa jak zwykły pracownik szeregowy w Niemczech z ubezpieczeniem, ze wszystkimi takimi tutaj świadczeniami na rynku niemieckim. Dlaczego nagrywam ten film właśnie pod tematem agencji pośrednictwa pracy? Ano dlatego, że tych firm, tak jak powiedziałem, jest ogrom w tym momencie w Niemczech. Te firmy wyrosły jak grzyby po deszczu po tym, jak Niemcy dosyć szeroko otworzyli rynki pracy kilka dobrych lat temu, między innymi również dla Polaków. No i w samym takim Lipsku, jak ostatnio rozmawiałem z jednym Niemcem w pracy, tych firm już jest prawie że kilkadziesiąt. Także ja tylko wybieram się do centrum miasta, żeby pokazać Wam, jaki to jest faktycznie duża ilość tych agencji. No i w każdej takiej firmie czekają na nas oferty pracy. Także zostańcie dalej, oglądajcie ten film, a ja wybieram się na rynek do Lipska. No to witam, ja już znajduję się w centrum Lipska. Mam nadzieję, że te dzwony, które słyszycie w tle, nie będą przeszkadzały, dlatego będę starał się mówić głośno. Za mną w zasadzie znajduje się taki dosyć ciekawy punkt w Lipsku, Nikolaiskirche. To tutaj wszystko się zaczęło, jeśli chodzi o 89 rok i zjednoczenie Niemiec, ale nie o tym oczywiście dzisiaj opowiadamy. Pierwsza firma znajduje się bardzo blisko tego miejsca, pierwsza agencja i już tam zmierzamy. No a później przejdziemy na rynek w Lipsku i zobaczycie, jak blisko z tego miejsca jest do kolejnych agencji pracy. Także zostańcie ze mną i za chwileczkę pierwsza firma się nam zaprezentuje. Yo! Idziemy sobie jedną z głównych ulic w Lipsku i tutaj wchodzimy sobie do tych drzwi. Jest tutaj firma, która nazywa się Akurat. Tutaj proszę bardzo i zaraz pokażę, jak z głównej ulicy mają fajną reklamę.
Hier draußen, da sind dann oben drin.
Akurat Personal de Installungen. A tam wyjście. Dobra, idziemy dalej w stronę rynku. Dobra, ja znajduję się na rynku w Lipsku. Tutaj za mną jakieś takie białe namioty, bo Lipsk szykuje się do kolejnego święta miasta. Chyba coś na Halloween już powoli szykują. W każdym bądź razie z rynku idziemy W lewy narożnik, no idąc od strony ratusza, mając ratusz po prawej stronie, to idziemy w lewy narożnik i stąd już widać firmę, która nazywa się Manpower. A ja już Wam za momencik prezentuję. O, może nie pójdę tak pod słońce. Ona jest dokładnie za mną, po waszej lewej stronie. Tamte okienka, podejdę bliżej, zrobimy zoom. Tutaj, tak jak powiedziałem, w tych oknach firma Manpower. Też podobno dosyć duża agencja pracy, jeśli chodzi o rynek niemiecki tutaj. Także idziemy dalej. No a gdyby ktoś z Was zatęsknił, będąc w Lipsku trochę za Polską, no to stoję przy Polskim Instytucie, który właśnie znajduje się w zasadzie na samym rynku. Także bardzo dobre miejsce dostali Polacy na ten instytut. Tylko taką małą panoramkę zrobię przy okazji, jak już tu jestem. Przede mną rynek, a za mną wejście do Polskiego Instytutu. Idziemy dalej. Za mną znajduje się rynek w Lipsku, dokładnie go widzicie. I uszedłem kolejne, w zasadzie 30 metrów jest kolejna firma. Nazywa się Arwa. Już prezentuję Wam wizytówkę na słupie. Tutaj dokładnie. Przy okazji bardzo dzisiaj dużo ludzi tutaj, między innymi z Polski. A za mną film kręcę. Dobra, to idziemy do kolejnej firmy. Od rynku odszedłem kolejne parę dziesiąt metrów i natrafiłem tak przypadkiem trochę na kolejną firmę. Za mną jest ich reklama. Firma nazywa się Avanti, tu jest główne wejście. Tu mamy domofon i też są wypisane różne oferty pracy. Możecie sobie pokrótce przeczytać, jak ktoś zainteresowany. Także kolejna firma kilkadziesiąt metrów od rynku. A ja zmierzam teraz na jedną z bardziej głównych i takich reprezentacyjnych ulic w mieście Leipzig, na Nikolaistrasse. I tam kolejne dwie firmy czekają ze swoimi ofertami pracy, więc idziemy zobaczyć, co mają do zaproponowania. Ok, już jestem w zasadzie na Nikolaistrasse. Tutaj kolejna firma na rogu nazywa się ZAG, ZAG po polsku. Tu jest wejście i plakacik. Idziemy dalej. Przepraszam, że ja te firmy tak kręcę trochę chaotycznie, ale momentami tu jest tyle ludzi dookoła, że ciężko się skupić. <laughs> Ale jestem już na Nikolaistrasse. I przede mną kolejna firma nazywa się Job AG.
Okej. Co my tutaj mamy? Plakacik zachęcający, aby wejść. Jeżeli szukamy pracy właśnie jako komisjoner, Staplerfahrer, Teamleiter, Spedition Kaufmann, Job AG, drugie piętro. Jak ktoś chce, zapraszamy. Dobra, słuchajcie, ja uciekam z centrum, ale jak widzieliście, przeszedłem naprawdę kilkadziesiąt metrów od rynku, w zasadzie w sumie kilkaset. Zajęło mi to jakieś niecałe 10 minut i znalazłem 5 firm, w których podejrzewam na dzień dobry po zrobieniu takiego Bewerbungu dostałbym pracę. A za mną jeden z największych, nie, dokładnie największy dworzec czołowy kolejowy w Europie, czyli dworzec w Leipzig. A ja zapraszam do podsumowania, zostańcie, oglądajcie dalej film. Tymczasem. No witam ponownie, wróciłem już z rynku, z wycieczki po mieście Leipzig. Jak widzieliście, uszedłem naprawdę niewiele kilometrów, zajęło mi to niecałe 10 minut i znalazłem wiele, wiele firm, w których czekają na Was oferty pracy. Ja teraz zadam Wam tylko takie jedno pytanie, ponieważ na początku tego filmu to pytanie zadałem, jeszcze nie odpowiedziałem. Czy łatwo znaleźć pracę w Niemczech przez takie agencje? Odpowiem tak. Tak, bardzo łatwo jest znaleźć pracę w takich agencjach. Dlaczego? Dlatego, że te agencje zarabiają na Was niesamowite pieniądze. Oczywiście pozwalają Wam tutaj w fajny sposób rozpocząć tą przygodę z rynkiem pracy i, co jest bardzo dużym plusem, pozwalają Wam potencjalnie dostać się pod skrzydła już pracodawcy, czyli pracować bezpośrednio w dużych firmach. Jeżeli zaczynacie przykładowo jako pracownik czasowy w firmie, załóżmy DHL, przepracujecie okres próbny, który z reguły trwa 6 miesięcy, spodobacie się pracodawcy, a jest zapotrzebowanie na pracowników bezpośrednio, DHL potrzebuje ludzi, macie dużą szansę dostać się już bezpośrednio, wtedy zarabiać lepsze pieniądze. Także jak najbardziej polecam tą metodę. Plusów jest naprawdę dużo. Druga sprawa to jest z tą łatwością znalezienia pracy. Musicie jednak pamiętać o jednej rzeczy. Do takiej firmy można wejść nawet z ulicy, umawiając się na termin, na dzień następny, czy nie wiem, który Wam tam termin wyznaczą, ale jednak musicie mieć tą podstawową znajomość języka niemieckiego, umieć opowiedzieć przynajmniej troszeczkę o sobie, co robiliście w Polsce, jakie macie doświadczenie. Nawet niejednokrotnie te firmy nie weryfikują tego, co wy robiliście w Polsce, tak jak powiedziałem, ponieważ im bardzo zależy na tym, żeby was zatrudnić, więc możecie troszeczkę dopowiedzieć, że macie doświadczenie w magazynie, a pracowaliście w sklepie tak naprawdę, więc jeżeli ktoś chce pracować, to może takie rzeczy powiedzieć.
Tak jak powiedziałem, tym firmom zależy, żeby Was zatrudnić i dać Wam szansę wystartować tutaj na rynku niemieckim. I jeszcze jedno pytanie chciałem Wam zadać. Powiedzcie mi, ja przeszedłem się tak na szybko, 5 firm zobaczyłem, w każdej z tych firm czekają oferty pracy. Ja teraz zadaję pytanie, gdzie jest bezrobocie w Niemczech? Powiedzcie mi, gdzie jest bezrobocie? W dużych miastach odpowiem Wam szczerze, że to bezrobocie w zasadzie nie istnieje, a ci ludzie, ci Niemcy, którzy siedzą na tych zasiłkach Hartz IV czy innych, po prostu robią to z wyboru, bo bardziej im się to opłaca. Jeżeli ktoś chce pracować, jest Niemcem, Polakiem czy jeszcze innej narodowości i mieszka tutaj w Niemczech, to pracę znajdzie. Naprawdę znam masę tutaj ludzi, którzy zaczynają przez agencję i świetnie sobie radzą. Także jeżeli myślicie nad tym, żeby wyjechać do Niemiec, naprawdę nauczcie się chociaż troszeczkę tych podstawowych zwrotów, tak jak powiedziałem, opowiedzieć trochę o sobie i nawet nie zaprzątajcie sobie głowy w Polsce szukać pracy, bo tutaj już przyjeżdżając do dużych miast w Niemczech, naprawdę znalezienie tej pracy nie jest problemem. Umawiajcie się tutaj już bezpośrednio na terminy, aczkolwiek też możecie zrobić, jeżeli chcecie mieć czystą głowę jeszcze przed przyjazdem do Niemiec, możecie też poszukać sobie takich firm, wpisać Personaldienstleistungen, to znaczy usługi personalne, no i miasto, do którego się wybieracie i tam wysłać swoje Bewerbungi, czyli CV, albo krótkiego maila, że szukacie pracy. Na pewno jeżeli wyślecie 10 maili, to dostaniecie dosyć sporo odpowiedzi, to Wam gwarantuję. No cóż, ja dziękuję za dziś. Myślę, że zainteresowałem Was tym odcinkiem. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania i oglądania tego kanału, ponieważ na pewno będą się pojawiały kolejne filmy. Dziękuję i życzę wszystkim dobrego dnia. Trzymajcie się, hej!